Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj to jesteśmy na ulicy Ruczajowej, yy, chyba siedemnaście, ale na koniec zobaczę. I tutaj tak się pre, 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 prezentuje kabina. Jedziemy na parter. O, coś mi się nie chciało? Tak, tak się prezentuje wyświetlacz. To jest prawdopodobnie Onetix. Słyszycie te jęki? dwa tysiące czternasty. Ty, tak się y, ulica Ruczajowa. Poczekajcie, bo pewnie ktoś będzie stał na parterze. Nie, okej. Pusto. To jest
Nie, weź jeszcze weź.
jest Ruczajowa osiemnaście.
Jeszcze zrób
I tak o. No. Więc to, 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 to było na, to, to na tyle w tym filmie. Pa, pa.